Witam Was bardzo serdecznie w czytaniu na lipiec. Oto Wasz zestaw kart. Słon. Music, Dance. No, aspekt tańca był też u panien. Ciekawe, u Was też. Muzyka, taniec. Rose Garden. Skrucha. Czas pokory. Dom serca, współczucie. Pokój. Czyli lipiec raczej zapowiada się harmonijnie, spokojnie. Słon też mówi o harmonii. Intuicja, deep knowing. Prawda. Refleksja. Miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Aspekt wdzięczności. Zobaczymy, do czego dotyczy nadzieja. Mamy otwarte drzwi. Tiwaz, runa mobilizacji odwagi. Ki. Znajdź swoje plemię. Zachęta do poszukania jakiegoś grona przyjaciół, znajomych czy bratnich dusz na lipiec. Gdzieś jest twoje duchowe plemię, tak, więc bratnie dusze. A kiedy już znajdziesz członków swojego plemienia, będziecie się razem radować. Motywujcie się wzajemnie. Wspierajcie się i trzymajcie razem. Dzielcie się swoimi osiągnięciami, nadziejami, pragnieniami, cierpieniami. Chwalcie się nawzajem i ofiarujcie najmilszą, silną miłość grupie. W grupie jest siła, nigdy nie jesteś sam. Ok, dla tych, którzy są, nie wiem, samotni, osamotnieni, to albo w lipcu znajdziecie tą grupę bratnich dusz, albo jest zachęta, żebyście w lipcu poszukali. To tak jakby siła w grupie, tak? Boskie źródło, pomóż mi zrozumieć, że wszystkie moje najgłębsze potrzeby zostaną zaspokojone. Ufam, że masz plan. Aspekt zawierzenia też był u panien i aspekt tańca też był u panien. Dobrze, to jedziemy. No, ciekawie, ciekawie.
Dobra, w lipcu dużo harmonii, rzeczywiście dużo spokoju. Lipiec to też czas nowych pomysłów dla Was. Będą się wykluwały jakieś nowe pomysły w asie buław, możliwe jakieś nowe początki, możliwy czas beztroski, możliwy czas beztroski i namiętności w jakiejś relacji z odbiciem lustrzanym. Natomiast równie dobrze może być to relacja samemu ze sobą, czyli udana relacja samemu ze sobą i taki spokój wewnętrzny i realizacja swoich projektów, swoich pomysłów. Przepraszam. Skończy się na pewno okres jakiegoś czekania. Wielu z Was zapisze się na kurs tańca, zacznie tańczyć, albo zacznie grać na jakimś instrumencie, albo bardziej się zaangażuje w muzykę w jakimś sensie, tak? Więc jeżeli jakby macie takie poczucie, że biernie trwacie, to w lipcu się to przełamie, albo jest zachęta, żeby się to przełamało poprzez taniec i muzykę. To mogą być również koncerty, na które będziecie chodzić, czy pójdziecie, czy na jakiś konkretny koncert. Ale to może być też wasza inicjatywa, czyli rozpoczęcie tańca, kursu tańca, ruch. Ruch będzie kluczem do przerwania jakiegoś okresu czekania. Jeżeli długo czekaliście nie wiadomo na co, albo że coś się samo zmieni, to właśnie taniec, muzyka, czy w ogóle jakaś forma ruchu, podobnie było u panien, może spowodować dla niecierpliwych, może was nauczyć cierpliwości, na przykład taka lekcja tańca, a dla tych, którzy na przykład czekali, czekali, że coś się zmieni, to sami zróbcie, sami pójdźcie, sami się ruszcie, tak? I wielu z was tak zrobi właśnie, ponieważ jest as buław. O czym mówi Rose Garden i Giermek Monet? Też o równowadze harmonii, wyjdziecie z trybu walki, w ogóle z takiego poczucia, że musicie o coś walczyć. Dla tych, którzy mieli skłonność, nie wiem, do walk, kłótni, albo toczyli jakieś walki we własnej głowie, to się skończy w lipcu, czyli właśnie spokój wewnętrzny, pokój, równowaga. Skrucha siódemka kielichów.
Tu jest jakaś sytuacja związana z waszym lękiem, jakąś sytuacją, która nie jest dla was dobra. Dla niektórych to będzie relacja, w której tkwią, jest to dla nich lekcja pokory albo muszą okazać pokorę, ale niektórzy może za bardzo okazują tą pokorę, czyli są zbyt pokorni i ulegli. Może być tak, że jest jakaś relacja, w której wy nadmiernie jesteście ulegli, jakby ulegacie cudzym żądaniom i okazujecie nadmierną pokorę i skruchę. Dla niektórych, dla innych jest jakaś relacja czy sytuacja, która nie działa i która jest dla was lekcją pokory, tak? Ponieważ to jest ogólne czytanie, to bardzo różnie. Generalnie tak jakby chodziło o jakieś nieodblokowane lęki, ale skoro jest ta skrucha, to mówię, dla jednych to może być w jakiejś relacji czy sytuacji lekcja pokory, a inni potrzebują się w lipcu pochylić nad tym, czy nie za bardzo zginają ten kark, czy nie za bardzo w tej sytuacji czy relacji ulegają żądaniom tej drugiej strony i brak im odwagi w ubieganiu się o własne prawa, czy to w danej relacji, czy w sytuacji. Jeszcze to, co potrzebujecie zrobić, to odblokować czakrę serca, dlatego że wielu z Was jeszcze jest w umyśle i ten umysł Wam często może podpowiadać jakieś takie scenariusze, że jest źle, albo będzie jeszcze gorzej, albo za chwilę wojna wybuchnie, nie wiem, albo coś strasznego się stanie. Więc więcej wsłuchania się w swoje serce, w swoją intuicję, a mniej tych umysłowych analiz, bo rzeczywiście do tych umysłowych analiz macie skłonność, ale mniej tego będzie w lipcu na szczęście niż w poprzednich miesiącach, czyli więcej właśnie równowagi i spokoju, ale to się może jeszcze odezwać w lipcu od czasu do czasu, czyli ten umysł wam może jeszcze troszkę psikusy płatać od czasu do czasu. W relacjach z innymi zwróćcie uwagę na harmonię, spokój, bo no, jesteście osobami też pełnymi pasji, ognia, jesteście też osobami, które niechętnie się podporządkowują, przynajmniej część z was, więc ważne, żeby w relacjach z innymi w lipcu zadbać o spokój polegający na tym, żeby odpuścić, jeżeli was będzie ponosić, żeby tam kogoś, nie wiem, na siłę do czegoś przekonywać, czy w jakiś sposób podporządkowywać sobie, bo też w relacjach z innymi często możecie mieć skłonność do zaborczości, więc To się też może odezwać, ale zawsze macie szansę nad tym zapanować, tak? Żeby ostatecznie w tej relacji czy w relacjach z innymi ten pokój zapanował. Tu się pokazuje też jakaś wasza transformacja na lipiec. Z czym ona będzie związana? Ona jest na Deep Knowing. Może być związana z waszym wewnętrznym dzieckiem. Ta transformacja też może polegać na takim większym zaufaniu do siebie, do własnej intuicji. Może być ona też powiązana z waszym wewnętrznym dzieckiem, prawdopodobnie ona trwa, ale też to może polegać właśnie na ufaniu sobie, więc też ważne w lipcu ufanie swojej wewnętrznej wiedzy. I w lipcu będziecie stawiać na prawdę szeroko rozumianą. Będziecie się tą prawdą kierować i to zapewni wam sukces. Będziecie też jakby prawdziwi wobec siebie, zgodni ze sobą i ta zgoda ze sobą i taka wiara w siebie i kierowanie się swoją prawdą zapewni wam sukces w relacjach z innymi i w ogóle w relacjach ze światem. Jeżeli czujecie się osamotnieni, jeżeli towarzyszy wam jakiś brak nadziei na przyszłość, to również zawierzenie, że góra może wami właściwie pokierować i że wszystkie wasze potrzeby mogą zostać wysłuchane i zaspokojone. Jeżeli macie jakieś potrzeby niezaspokojone, jeżeli brakuje wam nadziei, dla niektórych to mogą być jakieś potrzeby materialne, które nie zostały zaspokojone, dla innych emocjonalne. Jakiekolwiek to są potrzeby, to potrzebujecie w lipcu zrozumieć i zaufać, że wszelkie wasze potrzeby, jeżeli tylko o to poprosicie, mogą być prędzej czy później zrealizowane. Także lipiec to czas też takiego głębokiego duchowego przebudzenia, dystansu, refleksji i docenienia rzeczy małych. Na pewno to, czego wam jeszcze troszeczkę brakuje, to wiary na przyszłość, że może się coś zmienić, że może być lepiej. Więc ważne, żeby tutaj, nie wiem, czegokolwiek ta nadzieja dotyczy, bo każdy tutaj pewnie ma nadzieję na coś innego, to żeby tych drzwi do tej nadziei ostatecznie nie zamykać, bo trochę tej wiary i nadziei w to, cokolwiek tutaj macie, może wam brakować, więc ważne, żeby tych drzwi całkiem nie zamknąć i jakby no, nie pogrzebać tej nadziei do końca, czegokolwiek ona dotyczy.
Lipiec to też dla Was czas odwagi, czas nowych wyzwań, podejmowania nowych wyzwań, wyjścia z defensywy i bardziej aktywnych działań. Dla niektórych zmiany postawy, jeśli byłaby zbyt uparta, dla innych opuszczenia gardy, jeśli za bardzo trzymali gardę. I kluczem do zmian i kluczem do poprawy jakości waszego życia będzie wyjście z pasywności, z czekania i podjęcie decyzji, czy w ogóle podjęcie jakiegoś działania, tak? No i dla tych, którzy mają tendencję do unikania grup ludzi, przyjaciół, spotkań, bo niektórzy może do tej pory unikali spotkań towarzyskich, imprez, to właśnie zachęta, żeby wręcz przeciwnie w lipcu, żeby zacząć się spotykać, przestać unikać tych przyjaciół, bo może jest tak, że ktoś wam coś proponuje, a wy nie, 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 nie mam czasu i szukacie jakichś wymówek. To właśnie na lipiec, moi drodzy, dla was takie przesłanie w grupie siła i więcej wam pożytku przyniesie właśnie przebywanie w tej grupie ludzi, oczywiście osób, które lubicie i które tam nadają na tych samych falach, bo to też jest ważne, i nie unikania tego wsparcia grupy. To jest dla was, moi drodzy, istotne. Co by wam tu jeszcze powiedzieć, bo jakoś tak szybko mi z wami poszło. Co tu ja mogę wam jeszcze dopowiedzieć? Tak, więc w lipcu nie czekajcie, spotykajcie się z ludźmi, tańczcie, bawcie się, chodźcie na koncerty. Teraz jest czas taki wakacyjny. Może jak ktoś na przykład dawno marzył o, żeby się nauczyć grać na jakimś instrumencie, to zacznijcie tą naukę. Dla tych, którzy marzyli o tańcu, to zacznijcie tą naukę tańca. Możecie też tańczyć w domu, nie musicie od razu iść na kurs. <laughs> Ale może niektórzy pójdą. No tutaj też może być początek przygody miłosnej z jakimś odbiciem lustrzanym, czy dużo pasji w jakiejś relacji z odbiciem lustrzanym. Dla innych, którzy nie są w relacji, to może być bardzo harmonijna relacja samemu ze sobą.
Czyli jakby taka zgoda wewnętrzna i spokój wewnętrzny. Sami zobaczycie, dopiero mamy początek lipca. Każdy ma zapewne troszeczkę inną sytuację. Tyle ode mnie na lipiec. Dajcie znać, jeżeli macie ochotę. Jeżeli potrzebujecie indywidualnego wglądu, zapraszam Was na adres mailowy. Tymczasem trzymam kciuki dla osób, które wyjeżdżają. Udanych urlopów, dużo słońca. No i słyszymy się w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Cześć.